Dzisiaj mam jeszcze jeden odcinek dla Was, który jest związany z amerykańskim slangiem i chcę wytłumaczyć, co to, co to jest thirst, co to jest thirsty i co to jest thirst trap, a oczywiście pod względem slangowym. To zaczniemy od tego, co to jest thirsty. Tak naprawdę, co to znaczy thirsty. Thirsty znaczy spragniony. I nie jestem pewny, czy w Polsce aż tak często ludzie mówią, o, jestem spragniony, w porównaniu do tego, jak często mówimy I'm thirsty po angielsku. Po angielsku często mówimy I'm thirsty i to znaczy, że chce mi się pić. Ale mi się wydaje, że w Polsce raczej ludzie mówią chce mi się pić zamiast jestem spragniony. Ale napiszcie w komentarzach i dajcie znać. To thirsty, tak jak mówiłem, normalne słowo znaczy spragniony, że chce mi się pić. I'm thirsty. Thirst to jest, hmm, nie wiem, tak jak ochotę na picie. Może, może pragnienie, nie jestem pewny, jak się przetłumaczy thirst. Uh, I jest takie coś jak thirst trap. I thirst trap to jest, to jest słowo slangowe i to jest przez to, że słowo thirst albo thirsty się stało słowem slangowym też. To thirsty nie tylko znaczy, że chce ci się pić, że jesteś spragniony, ale w dzisiejszych czasach ktoś, kto jest thirsty, szczególnie jak mówimy o, o, o kimś w internecie, albo, albo nie tylko, ale jak młodzi ludzie mówią, o, he's thirsty, albo she's thirsty, to znaczy, że ta osoba jest spragniona na seks albo coś takiego, że jak jesteś spragniony, to, to nie masz wody, nie masz wystarczająco wody i tak, o, muszę pić, jest I'm thirsty. Ale thirsty po angielsku też może znaczyć tak jak seksualnie thirsty, to znaczy tak naprawdę musisz uprawiać seks, że masz taką, tak samo jak jesteś spragniony i, i, i chce ci się pić, że tak musisz się czegoś napić, to to jest sexually thirsty. Tylko nikt nie mówi sexually thirsty, po prostu mówią thirsty. Na przykład he's so thirsty. I przeważnie to często widać w necie, bo wiecie, jak to jest, że ludzie piszą rzeczy w necie, które nigdy by nie powiedzieli na żywo. I chyba wiecie, o co mi chodzi. E, na przykład ktoś może być thirsty, jak pisze jakieś naprawdę żenujące komentarze, że może jakaś dziewczyna e, ma ładne zdjęcie, albo ma jakieś zdjęcie, gdzie tak mówi, o, patrzcie na moje nowe spodnie, ale potem tak pokazuje pupę, tak I potem wtedy jacyś simps piszą tam w komentarzach tak, o, ale ładnie wyglądasz. Mm. To ci faceci są thirsty. Albo nawet oni jej wyślą prywatne wiadomości i będą próbować z nią flirtować przez to, że ona wystawiła jakieś takie może seksualne zdjęcie. Albo czasami jakaś dziewczyna może napisze jakiś post na Instagramie i to jest jakiś, nie wiem, tak jak coś motywującego, na przykład, o, jak tylko się postarasz, to dasz radę. Ale potem jej zdjęcie, on tak pokazuje jej piersi, taki wiesz, jak się mu nazywa, dekolt, taki olbrzymi dekolt, ma makijaż i tak, tak, mm, tak mm, to, to i to i, i potem wiesz, to, to nie jest nic związane a, z, z tym cytatem, który jest, wiesz, motywujący, tylko po prostu, po prostu ta dziewczyna chce pokazać, jaka ona jest seksowna. I właśnie taki post się nazywa thirst trap. Trap to znaczy pułapka. I jak dziewczyna takie coś robi, to znaczy, że to jest taka pułapka dla takich simps, dla takich facetów, którzy, nie wiem, tak są spragnieni i tak, wiesz, tak, mm, mm, potrzebuję seks. I potem oni widzą ten, ten post, widzą, że ona pokazuje dekolt i oni są tacy spragnieni, że oni tak, o, jak ładnie wyglądasz. Albo coś głupiego, tak, o, ale fajna bluza, winky face. To chyba rozumiecie teraz, że ci faceci są thirsty i to, co ta dziewczyna robi, to się nazywa thirst trap. I nie jestem pewny, czemu akurat dziewczyny e, tworzą takie thirst traps, takie pułapki na spragnienie. To jest chyba przez to, że one chcą, żeby ktoś myślał, że one są ładne, albo żeby ktoś na nie zwrócił uwagę, albo coś takiego. Słyszałem gdzieś, że faceci chcą seks, a kobiety chcą, żeby ludzie na nich zwracali uwagę. Szczególnie, żeby faceci na nie zwracali uwagę. I może właśnie dlatego dziewczyny tworzą takie thirst traps. Oczywiście nie mówię, że każda dziewczyna tak robi, ale myślę, że każda dziewczyna przynajmniej jeden raz w, so- w swoim życiu takie coś zrobiła. Tak samo jak prawdopodobnie każdy facet wpadł w tą pułapkę, w tą thirst trap i napisał coś tak, o, ha, jaki ładny uśmiech. Albo może nawet jej wysłał prywatną wiadomość. To teraz wiecie, co to jest thirst, thirsty i thirst trap. To dam wam kilka przykładów. Na przykład, man, that guy is the thirstiest motherfucker I have ever seen. Albo może, hey, did you see Sarah's new picture? Man, she's looking hot. Dude, I'm not falling for that bullshit. That's just another thirst trap. To teraz wiecie, co te słowa znaczą i jak je używać. I prawdopodobnie zauważycie te słowa w telewizji, albo w necie, albo w filmach, albo w serialach i tak dalej. Bo to, bo wiesz, to, to jest dosyć powszechne i, i, do, i ludzie używają te słowa, a to są popularne i typowe słowa slangowe. To dajcie znać w komentarzach, czy wy to o tym wiedzieliście, czy wy osobiście, jak jesteś dziewczyną, czy ty sama wystawiasz takie thirst traps, takie pułapki na pragnienie, jak to się mówi, pułapki dla spragnionych mężczyzn. Albo jak jesteś facetem, czy kiedyś wpadłeś w taką pułapkę i wysyłałeś jakieś głupie e, S M S-y, albo, nie wiem, komentowałaś na, na te zdjęcia, tak, a, <laughs> ale ładnie wyglądasz. Mhm. To podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną i z waszymi znajomymi i szczególnie wyślijcie ten filmik do tej dziewczyny, która zawsze wystawia thirst traps, albo a, dla tych facetów, którzy zawsze, zawsze wpadają w te pułapki do tych thirst traps. Ale też muszę powiedzieć, bo to, bo to też jest ciekawe, że mi się wydaje, wiesz, ja nie jestem ekspertem i też nie jestem kobietą, ale myślę, że czasami dziewczyny specjalnie robią te thirst traps, nie tylko, żeby hmm, lepiej się czuć o sobie, ale myślę, że może często przez to, że może jakiś facet im się podoba i, chcą, i chcą, żeby tamten facet do nich napisał i potem wystawiają takie thirst traps albo postują takie thirst traps, a, i potem ten facet do nich nie pisze, ale tak jak pięć innych facetów, których, którzy ona uważa są bardzo brzyd, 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 brzydcy, nie wiem, jak się mówi, to wtedy oni do niej piszą i ona jest taka zła, tak nie, ja chciałam, żeby Zbyszek do mnie napisał, nie Tomek. Ale oczywiście też wiemy, że czasami te thirst traps działają i, e, <laughs> i powodują, żeby jeden facet, który, który uważa, że ta dziewczyna jest ładna, żeby do niej napisał i potem on uważa, że on też jest przystojny i, i potem jakoś to wszystko działa. To wiesz, tak jest życie. <laughs> To wiesz, ja mogę, ja się z tego śmieję, ale hej, co, ja, ja tego nie krytykuję. Jak to dla kogoś działa, to okej. Jak, jak lubią thirst traps, jak lubią wystawiać thirst traps, albo lubią odpisywać na thirst traps, hej, shoot your shot, player. To dzięki, że oglądacie mój kanał. Sprawdźcie moje strony. Tutaj macie te adresy. Mam dwie różne strony. Sprawdźcie je. One są fajne. I dzięki, że oglądacie mój kanał. Mam nadzieję, że czegoś nauczyliście. To, tak jak mówiłem, wyślijcie te, te filmiki do, do facetów, którzy wpadają do thirst traps i dla tych dziewczyn, którzy, które mm, wystawiają te thirst traps. Dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!